Ale właśnie wcześniej jak, jak
Dobra, zobaczmy. E, siema, słuchaj, jak ja zaczynałem, było sto czterdzieści tysięcy osób w kolejce. Czekałem około dziesięć minut. Kurde bele. Fajnie, że dodali ten tryb z botami. <laughs> Przynajmniej mam szansę kogoś zabić. Leży, leży. Kurde, tak siedział jakby. Wow. Wow, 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 wow. A, i padłem oczywiście. Fuck sake. No, strasznie. Fajna jest. Nie, nie spodziewałem się, że to powiem, ale tak, Battlefield sześć jest fajny. I mówi to osoba, która nie za bardzo przepada za Battlefieldem, która woli Call of Duty. Ostatni raz dobrze bawiłem się przy trójce i przy czwórce Battlefielda, więc... A ten jest naprawdę fajny.
Jakiś magnes? A,
Dobra, trochę pościągałem.
ale
Ammunition at this location.
Mam go! Kurde, amunicja. Kurde, można kampić. Dobry, dobra lokacja. No, nie damo. Jak dać znać o amunicji? Dobra. O, smoke. Dobra, jest.
Dobra, tu już się chyba wgrałem. Coś za dobrze mi idzie. Plecy? O, teraz ja dostaję z pleców. Fuck, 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 fuck. A, pewnie w poważnej rozgrywce już bym leżał. I to ze trzy razy. No ale teraz leżę. Need medic. Need medic. Anyone? A, no i oczywiście dali mi się wykrwawić. Geniusz. Czterech koło ciebie łazi i nikt nie, nie łaska jest, kurde, podejść i podnieść kogoś. Leżysz, Mendo. I to już się tym razem się nie ruszasz. Wow! Kurde, jak to się burzy tutaj. Ale przeleciał. Nie chciałem wsiadać tutaj. No, faktycznie, nie ma, nie ma za bardzo e, dużo bugów. To muszę powiedzieć dzieć z całą pewnością. Tak jak gram, nie wywala. Na początku miałem problemy, ale to było z powodu mojego neta. Wow, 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 wow. Ściana. Nic się nie zapada, nic nie ten. Widziałem ludzi, którzy stawali po prostu na fragmencie murku, żeby ich nie było widać. Ale to jest do ogarnięcia.
No. Ale Niunia, cicho. Spać idziesz.
Ja strzelam na padzie, tak, tak jakby co. To nie jest granie na myszce, to jest na P S pięć. I mam ustawiony tryb wydajności, żeby to troszeczkę więcej klatek łapało. O! No jasne, mogłem się domyśleć, że tam wchodzi przeciwnik.
To jak te ściany się rozpadają, to jest bardzo, kurde, ładne. I nie zdążył. Dobra, może teraz snajperem. Zobaczmy, jak pójdzie.
The enemy can't take any more losses. Finish them.
O! Mam cię.
Ale ogólnie nie widać za bardzo, bo to beta ma.
Nie widzę. Chyba na resztki naszego czołgu. Hej, ja, moje pierwsze zwycięstwo. Nie jest tak źle. Ale kurde, jeżeli faktycznie wyjdzie to w takim, w takiej formie, to ludzie będą zadowoleni.
O, ja nie.